H, A, N, K, S. Sorry, Twitch.
Nie, w donajcie ktoś ci wysłał fotel jakiś.
Już koniec sprzedałem.
Fotel? Jaki?
No chyba tak. Zobacz.
Czekaj. Poczekaj.
Tylko nie pokazuj na streamie.
Sorry. Poczekaj. Poczekaj.
Bo nie wiadomo, co tam jest.
Poczekaj, młody, poczekaj, poczekaj.
A młody.
Poczekaj, poczekaj.
Takie młody.
Aż się sprawdzę. Poczekaj. Poczekaj. Dodaj.
E, Emilka?
A nie, nie.
Kto to jest Emilka?
Wiesz to, kurwo?
<laughs>
W tym momencie wiesz co?
<laughs>
Jesteś kurwa chamem.
Co tam było? <laughs> Co tam było?
Jesteś kurwa chamem, wiesz?
Co to było? Co ten młody wysłał?
Wiesz co? W dupę się ta pieniądze wsadź, wiesz?
Co to, <laughs> co to było? Ej, co tam było, Cypek? <laughs> X-Comic był? <laughs> Nie no. Jesteś okrutni. Co jest grane? Cypek myślał, że dostał fotel, który może kupić, a dostał chyba link do Homestead.
Czekaj, zobaczę na szacie, co to za link był.
O!
Czekaj, no pokaż ten naj... Aha!
O nie!
O kurde, nie, dobra, kolego.
Ej, dobra, to nie fajne.
Masz lotę za to, co wysłałeś.
A to już nie było fajne.
No to to nie było śmieszne.
Nie, nie wiem, czy można powiedzieć.
Nie, nie mów.
Nie załamuj się, Cypek.
Ołaś.
Ej, ty płaczesz, Cypek?
O, no, no, nie no, spermy. Ale tego się nie spermy.
Nie, nie przejmuj się.
Halo?
Tak.
O, czy popilnujemy,
Na chwilkę.
Owsik pięć złotych. Dawaj Cypek kółeczko.
Jak chcesz, to wyłącz kamerkę na chwilę, Cypek, na live. I żeś tam, wiesz. Będzie dobrze. Spokojnie. Chcesz, to się może zmutować. Tam na live, żeby cię nie słyszeli. Spokojnie.
Wiesz co? Koleś, wypierdalaj mi stąd.
Ładnie, że dostał bana.